Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w gminie Poświętne w powiecie wołomińskim. Jesteśmy na styku dwóch wsi. Jedna z nich to Nowe Ręczaje, a druga to Ręczaje Polskie. Pokażę Wam trzy dawne cmentarze w gminie Poświętne. A zaczniemy od cmentarza ewangelickiego w Ręczajach. Tu mamy krótką historię społeczności niemieckiej w tych okolicach. Historia osadników niemieckich na tych terenach rozpoczyna się w czasach po trzecim rozbiorze Polski, kiedy byli oni ściągani w te rejony. Są to ci sami osadnicy, o których opowiadałem w pierwszym odcinku z cmentarza ewangelickiego w Mostówce. A na cmentarz w Ręczajach wchodzimy od południowej strony i tu widać słupy od ogrodzenia. Zachowały się w nich jeszcze fragmenty metalowe. Być może miejsce to było kiedyś bramą. A dalej w ziemi leży taki krzyż. I tu już zaczyna się teren cmentarza. I zachowało się na nim również kilkanaście nagrobków. Jest on, można powiedzieć, ukryty w takim akacjowym zagajniku, który wyrósł prawdopodobnie po tym, jak cmentarz został opuszczony. Tutaj mamy pierwsze większe nagrobki. Cały teren jest bardzo pofałdowany, a w niektórych miejscach tak jak tu rozkopany. Tu jest miejsce, w którym zachowało się trochę więcej. Ten nagrobek jest niezwykle mały. Być może należał do zmarłego dziecka. Tu kolejne fragmenty. Tu betonowe, być może obramowania grobu. Tutaj cały nagrobek. Widać, że zachowały się na nich jeszcze krzyże. Do dziś nieznana jest już tożsamość konkretnych pochowanych tu ludzi. Na żadnym z nagrobków nie zachowało się do dzisiaj nazwisko.
Tu kolejne nagrobki. Ten chyba jako jedyny zachował jeszcze swoje pierwotne ustawienie. I też mamy tutaj krzyż, ale nazwiska żadnego już nie przeczytamy. Dalej bardzo blisko siebie kolejne trzy. Zachował się też, tak jak tu widać, wał, który kiedyś pewnie był ogrodzeniem cmentarza. Na północnym skraju cmentarza jest jeszcze jeden, ostatni, dość przyzwoicie zachowany nagrobek. Jak widzimy, trochę się obsunął. Przy nim również zachowała się podstawka pod tablicę z nazwiskiem. Wychodząc z cmentarza ewangelickiego, możemy płynnie przejść do drugiego cmentarza. Jest to cmentarz żydowski w Ręczajach. I niestety o cmentarzu tu niewiele wiadomo. Jedna z wersji mówi, że znajduje się on, że znajduje się on tuż obok cmentarza ewangelickiego, więc być może jest to to miejsce. Niestety nie zachowały się na nim już żadne ślady świadczące o jego istnieniu, ale natrafiłem również na drugą, bardziej prawdopodobną wersję jego lokalizacji. Druga możliwa lokalizacja cmentarza żydowskiego w Ręczajach znajduje się gdzieś w tym miejscu. Znalazłem to miejsce dzięki przedwojennej mapie, którą udało mi się odszukać w internecie. Więc to, o czym mówię, jest bardziej informacją niż dokładnym pokazaniem jego dzisiejszego stanu. O cmentarzu tym jednak jest bardzo niewiele informacji i wiem o nim w zasadzie tylko z dokumentu, który nazywa się Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego Gminy Poświętne. A teraz czas na ostatnie już miejsce na dziś. Docieramy do ostatniego na dzisiaj miejsca. Jesteśmy we wsi Józefin i tutaj na górce znajduje się trzeci cmentarz. Ta górka jest mniej więcej w tym miejscu.
Jest tutaj porozrzucanych dość sporo kamieni, ale trudno ocenić, które z nich pozostały po cmentarzu, a które są tutaj w charakterze śmieci. Widać, że miejscami teren jest trochę rozkopany przez zwierzęta, ale z najważniejszych rzeczy to zachowały się tutaj jeszcze pozostałości dwóch nagrobków. Na żadnym z nich nazwisk już nie odnajdziemy. Widzimy, są tylko poprzewracane dwa znicze i tu jeszcze taka zniszczona podstawa. Na obu z nich takie krzyże są jeszcze cały czas bardzo dobrze widoczne. Na południowym skraju widoczne są jeszcze resztki ogrodzenia. W jednym miejscu zachował się taki fragment filaru. I tu drugi, trochę skryty wśród liści. Nie wiadomo nic o dacie założenia cmentarza. Prawdopodobnie powstał w dziewiętnastym wieku. Nieznana jest także tożsamość ani liczba pochowanych tutaj osób. Teren ten jest dość zarośnięty. W paru miejscach walają się wyrzucone tutaj śmieci. No i zachowało się na nim już naprawdę niewiele. I w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Gmina Poświętne skrywa wiele pamiątek po swojej dawnej historii i kilka z nich starałem się dzisiaj pokazać. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.